Jak często się zdarza, że rójka osadza się w starych opuszczonych ulach? U mnie na podwórku stał stary ul po dziadku i maleńka rodzina się tam zadomowiła. No wiesz co, raz na jakiś czas się zdarza, no może nie jest to zbyt częste, chociaż niektórzy pszczelarze wykorzystują właśnie stare ule po to, żeby łapać sobie roje, czy tam swoje, czy sąsiadów, różnie. Rozstawia się to po rogach działki, gdzieś tam, gdzie nie będzie przeszkadzało. Właśnie taki stary ul, bardzo często drewniany, bo drewno takie nasączone, wiesz, tymi wszystkimi zapachami, propolisem i tak dalej. No po prostu jak się nagrzeje w lecie, to ładnie pachnie. I pszczoły no, mogą się skusić, że mamy gotowe miejsce na mieszkanie, tak? Nie będziemy musiały gdzieś tam latać i szukać i chodźmy tu. Ja miałem taką sytuację parę lat temu, że rzeczywiście miałem ule warszawskie takie tutaj na podwórku, dalej są. I dwa z tych uli właśnie, rójki, które wyszły z moich uli wielkopolskich, które stały obok w rzędzie, zasiedliły mi tamten ul. Także roboty nie było, nie trzeba było gdzieś tam po drzewach skakać, rójki ściągać. Same przyszły, weszły i sprawa była załatwiona. Także raz na jakiś czas się zdarza, ale nie jest to zbyt częste. Mam na drugim pasieczysku, tam pod lasem wam czasami pokazuję, tam w tle widać, tam jest taka ambonka, myśliwi tam czasami przyjeżdżają, sobie siadają i pod spodem tam jest chyba, nie wiem, 6 czy 8 takich starych drewnianych uli, które po prostu już ich nie używam, tak? A żeby ich po prostu gdzieś tu się nie walały po podwórku, tam sobie postawiłem i one tam stoją już kilka lat i żadna rójka tam nie przyszła, także to różnie jest. No czasami przyjdzie, a czasami jest tak, że ule stoją i nic.